Wi, wi, wa, wa, wi, wi, wa, wa, wi, wi, wi. A, wa, wa, wi, wi, wa, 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 wi, wi, wa, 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 wi, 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 wa, wu. Wi, wi, wa, wa, wi, wi, wa, wa. I, wa, wu. Ze studia Next International, oto Neksikomości na wrzesień 2023. Prowadzi jak zawsze Kamil Neksik. Za ciulami, za pingolami i za trazyrianuszami. Wielki, mądry i głośny Kamilus Neksikus postanowił nagrać kolejne wydanie zarąbistej serii zwanej Neksikomościami. I jak zawsze z widzami przywitał się legendarnym Guten Morgen, kochani! Witam serdecznie w kolejnym wydaniu Neksikomości. Jak miło was znowu widzieć, chociaż ostatnio i tak mnie widzieliście z, no powiedzmy, 2 tygodnie temu. A może i wcześniej. To zależy. To zależy. Tak czy siak, nie przedłużając, zapraszam was na te oto ciekawe wydanie. Zaczniemy od bardzo ważnego information. Szkoła się zaczęła. Oj, nie, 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 to nie jest dobra informacja, nie warto. Ale warto wspomnieć, jak tam szkółka? Wakacje niestety się skończyły, co dla niektórych jest bardzo okropną informacją, ale warto tutaj zacząć. Jeśli dopiero zaczęliście liceum, to poznacie nowych kolegów, nowych nauczycieli, może ktoś będzie fajny, może i nie, może będzie łatwiej, może i trudniej, może na pewno was zaskoczą czymś fajnym, a czasami też i czymś, co na pewno wolelibyście no nie spotkać, wolelibyście nie mieć nic wspólnego. No cóż, trzeba dojrzewać, trzeba się uczyć nowych rzeczy. No i co, no i już wystarczająco zaimponowałem swojej klasie. Oczywiście bardzo pozdrawiam, bo skoro oni prosili się o to, żebym nagrał kolejne Neksikomości, to jeśli słyszycie to, to pozdrawiam i życzę miłego oglądania kolejnych minut tego filmu. Więc no co, mam nadzieję, że wystarczająco was szkółka choć trochę dobrze Wam, płynie czas i chociaż nie jest aż tak źle i nie zaczęliście roku szkolnego od niczego innego niż sprawdzianu czy jakiejś diagnozy. Tak czy siak przejdźmy do kolejnej informacji, która oczywiście jest bardzo ważna, tym bardziej na czasy, w których no oczywiście drugi sezon TH zacząłem, czyli kiedy kolejny NTH. Nie liczę na to, żeby był w tym tygodniu. Chociaż jakbym tak przyspieszył. Nie, nie będzie w tym. Nie ma szans, żebym zdążył do jutra zrobić odcinek. Chociaż chyba wiem, co będzie w kolejnym odcinku. To zależy. Może za tydzień, jeśli zacznę już produkować. Nie musicie się martwić, poczekacie sobie. No cóż, no NTH już pewnie zaskoczyło was w pierwszym odcinku, to zaskoczę was i w drugim odcinku. Nie musicie się martwić. Usiądźcie wygodnie i oglądajcie ten film i poczekacie sobie jeszcze ten tydzień, a ja sobie poczekam jeszcze 2 tygodnie na wyjście cholernego EA FC 24. Kupiłem to na preorderze! Na Switcha! No dobra, olać tą informację. Na NTH sobie poczekacie trochę, no, ale i tak, no cóż, nie jest źle. No. O kurna, coś źle, coś zrobiłem, coś, o kurna, co ja narobiłem, o, usuń, no, o ja pierdzielę. No, nowość na NTH. Już zauważyliście pewną bardzo ważną nowość, mianowicie nową oprawę NTH. To znaczy, przepraszam, przejęzyczyłem się, nową oprawę na NX-a. Czy wam się podoba, czy nie, musieliśmy zmienić. Ale spokojnie, jeśli wam się nie podoba, rozwiniemy tą oprawę tak dobrze, żeby wam się spodobała. Nie pożałujecie. No. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie zauważyliście, oprócz tego, że prawie co nic nie publikuję na tym Instagramie, to to, że pojawi się pewna czołówka czegoś, coś, czego nikt się nie spodziewał. Jest to pewien program, który ma szansę się pojawić. Chociaż jakby to powiedzieć, bez scenariusza jeszcze nie został stworzony.
O ile wiecie, co to kurna jest. A o co chodzi z tym programem przedstawionym na Instagramie? No cóż, jeśli znajdę sposób, jaki to sposób wam nagrać. Oczywiście mam kreatywny pomysł, tak samo kreatywny jest sam program, w którym jedyne co musicie zrobić to albo to jednocześnie po pierwsze odpowiedzieć na jedno proste albo bardzo trudne pytanie, a potem po prostu trzymać kciuki za szczęście, bo to jest turniej szczęścia. Więcej informacji już wkrótce. Tak czy siak przejdźmy do kolejnego, bardzo ważnego information. Coś, co ostatnio robi furorę. Nie, nie, nie chcę! Ja nie chcę wychodzić z OBS-a! Co za ciule! O, dobra, wszystko dobrze. Coś, co niestety bardzo nas martwi i bardzo nas cieszy. Upokorzenie i duma reprezentacji. Zacznijmy od tego pierwszego. To, co się ostatnio wydarzyło w temacie piłki nożnej, nie jest niczym dobrym. Coś, co wolelibyśmy nie patrzeć. Coś, co niestety musiałem zobaczyć na oczy. Ten cholerny mecz z Albanią. O ja pierdzielę. I oni naprawdę myślą, że to wszystko wina selekcjonera, trenera, że to przez niego, kurna, nasza reprezentacja jest taka zła ostatnio. Kurna, nie pomyśleliście przypadkiem, czy na przykład kadra, kurna, czy piłkarze są jacyś słabi, czy kurna, oni sobie nie radzą, nie mają czegoś złego. Tylko nie, trener jest najgorszy, kurna. Oczywiście, kurna, pomyśleli i kurna wywalili tego Santosa, ja pierdzielę. No to co, no to też czekamy na nowego trenera. Miejmy nadzieję, że zdążą nowego znaleźć i no i się jakoś przygotujemy. Ale po co się tak, kurna, martwić? Mamy jeszcze UEFA Nation League! Przecież to właśnie dzięki temu Nation League mamy jeszcze większe szanse. Przecież jak przegramy no, na eliminację, no to zawsze mamy te Nation League, zajmujemy naprawdę ciekawe miejsce. Jeśli Włochy po tym meczu z Ukrainą, no pójdzie im gładko, no to kurna, no nic więcej niż po prostu czekać na kolejne ważne mecze, bo 12 najlepszych drużyn Nation League.
Będą walczyć przeciwko sobie, aby wyłonić trzy z tych drużyn. I właśnie te trzy drużyny też się zakwalifikują do Ligi Europy. Przepraszam, nie Ligi Europy, Mistrzostw Europy, więc Polska, uhuhu, nie dość, że możemy trafić na nawet proste drużyny, to jeszcze możemy naprawdę jeszcze mieć nadzieję, żeby przejść do Euro, ale co tam, kurna, skoro nasi zawodnicy, kurna, nawet nie radzą sobie z Wyspami Owczymi. A z tej dumy to mamy oczywiście bardzo ważną informację, ponieważ reprezentacja Polski w siatkówce oczywiście, jak zawsze oczywiście wygrali. Coś tam wygrali i będą walczyć o finał ze Słowenią. Jej! A teraz misja spotkania w telewizji Mikis i w Mikis Sport. Odcinek niesponsorowany, a może jest. To zależy, co tam Mikis miał na myśli, przesyłając mi tą informację. Tak czy siak, zanim przejdziemy do kolejnego information, najpierw od razu przejdę na telefon i znajdę kolejny bardzo ważny tutaj, ciekawy i bardzo śmieszny żarcik na dzisiaj. Więc no, wchodzimy w przepiękny Operę GX, szukamy żart miesiąca. Kochani, chcecie, abym jak dostał stypendium na końcu roku szkolnego kupił Redmi Watch czy Apple Watch? Really? Dobra, oleć. Perełki.net, wracamy do was i czytamy. Łopanie! Jakie to długie. Ale już widzę, że to nie będzie najlepszy żart, bo jest 18+. No dobra. O, to może będzie ciekawy żart. O, Jasiu powraca! Bo bez Jasia tutaj nie obejdzie się. <clears throat> Pierwszy dzień w przedszkolu. Pani pyta dzieci, czym zajmują się ich rodzice. Podchodzi do małego Jasia. Jasiu, powiedz nam, co robi twój tatuś. Ja nie wiem, ale mama mówi, że tam za dużo czasu poświęca temu swojemu ciulowi. A już myślałem, że nie obejdzie się bez takich tekstów. Pani zbladła i postanowiła nie dopytywać. Kiedy mama przyszła odebrać syna ze szkoły, pani opowiada jej, co powiedział Jasio. Mama na to, to prawda. Mąż jest dyrygentem, a Jasia nie wymawia. <laughs> <laughs> Nieśmieszne. Przechodzimy do kolejnego informacji. A nie, przepraszam. Skoro ten żart był tak bardzo bezsensowny, jak to co... No, ten żart nie był taki good, ale co jest good, a niektórym może się nie spodobać, to kurna Kokić na tapecie nowego smartwatcha. Skoro Mi Band 5 miał już swojego Kokicza, to i Galaxy Watch będzie mieć. O, fajna, fajna gęba. No, przepięknie. Ja pierdzielę, czy to jest powrót do przeszłości? Dobra, olać. Przejdziemy do kolejnego informacji. Ktoś strącił nadajnik Radia Lubań! O mój Boże, to jest coś złego. Czemu? Bardzo niezbyt dobra informacja prosto z Lubania, przepięknego miasta Mikiza. Aż muszę znaleźć w internecie nadajnik Radia Lubań. O, może tutaj coś... O, no już nic więcej tutaj nie napiszą. Ale słyszałem, że pewien nadajnik został strącony i Radio Lubań... No cóż, ciula wiem. Więcej pytań do Mikiza, kurna. A teorie są, że to właśnie Miki strącił ten nadajnik. Dlaczego? Tego niestety nie wiem, ale więcej informacji sami poszukajcie, bo nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Ale to bardzo zła informacja! O nie! Ale coś teraz, coś lepszego, coś o wiele, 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 wiele lepszego niż ta informacja. Nowy zawodnik do Holfordu! Jeśli pamiętacie tą drużynę, to nie możecie przegapić tej bardzo ważnej informacji, ponieważ wielkomożny Kupson ogłosił, że zawodnik tak zwany M.Tel, jak kto to był? Tel M. Ja pierdzielę. Bayer, no właśnie, Tel M Bayer, no nie wydaje mi się, żeby kto inny, kurde. Matys Tel przechodzi do Holfordu prosto z Rangersów. I ja pierdzielę, to może być naprawdę fantastyczne ulepszenie dla tej drużyny, bo bez tego ulepszenia Holford no nie poradzi sobie w kolejnym sezonie, skoro tak przerąbał kurna ostatnie kurna mecze, to może w tym sezonie pójdzie im jeszcze lepiej, może zdobędą jakiś coś więcej niż brązowy medal, a brązowy medal to już wystarczające osiągnięcie dla nich. I olać, że Rangers ciągle mi pisze, że to Rangers jest the best WoFa, olać kurna! To, czego nie powiedziałem wam, to to, że zrobiłem na rozszerzonej informatyce, zaczynamy robić stronę internetową. I zgadnijcie, o czym ja robię swoją stronę internetową. O tym, jak bardzo zarąbistym zawodnikiem jest N4. Pozdrawiam oczywiście kolegów po raz kolejny, no i oczywiście nowego nauczyciela informatyki.
I coś bardzo ciekawego, coś co pewnie nawet Serek by mi nie powiedział, pan Gołda i poinformował, albo w sumie no już ukazał na swoim kanale fikcji, że SYGTV obchodzi 2 lata swojej emisji. I ja pierdzielę, to jest naprawdę fantastyczna informacja, ja się bardzo cieszę, gratuluję tej stacji, to jest po prostu nieprawdopodobne. Taka stacja, która już miała coś wspólnego z Kondro, do czego jeszcze wrócimy. No i oczywiście miejmy nadzieję, że SYGTV po tym jak zobaczy moją wiadomość na Discordzie, a potem mu napiszę, że stworzyłem dla niego oprawę dla KS Sport, no to będzie po prostu mile zaskoczony. Taki spoiler. No, SYGTV, chciałbyś oprawę do KS Sport, skoro masz oprawę do kuriera serkowego, to może chcesz do sportu, by się ci się przydało. A wracając do Kondro, mamy rekru do Zenitchy! O mój Boże! Czyli dlatego, kurna, sport Zenitchy się jeszcze nie pojawił! I olać, że osoba, która tworzy fikcję współpracującą z PMA i która prawdopodobnie szybko z nią nie zerwie i która jedyne co miała wspólnego z Kondro to to, że kurna no, była w jednej rekrutacji, ale przerąbała, a potem kurna do Kondro Podcast dołączyła. Ja pierdzielę, to było osiągnięcie. Albo to ten żart z taśmą, nieważne. I jeszcze jedno kurde, a to, że nie, co, mam coś wspólnego z Zenitchę, no nie mam nic wspólnego z Zenitchy, oprócz tego, że jedna telewizja daje mi prawo autorskie do transmitowania jego serialu w Wiądzie. Oczywiście wiecie jaka. Tak czy siak, wracając do Zenitchy, oczywiście jako gościu, który tworzy NX-a, serdecznie, no życzę szczęścia osobom, które chcą dołączyć do naszego rywala. No i co, no i co? I spodziewałem się, że pewnie jakaś mega wizja kurna tam dołączy. Ciekawe, czy w ogóle, no pozwolą mu dołączyć, a w ogóle... Dlaczego wizja przez V i I zamiast J? I tą ciekawą informacją kończymy dzisiejszy odcinek waszej ukochanej serii, która powraca co miesiąc. No to co, jak, no to za miesiąc oczywiście znowu się widzimy, no. A wiecie, że za miesiąc będą pierwsze urodziny nowych Neksikomości? Jej, to naprawdę dobra informacja. I w jaki sposób obejdziemy te pierwszy rok Neksikomości? W sumie chyba to niczym, oprócz małej informacji. Taki spoiler na następny miesiąc. No to co? Adios, kochani. Albo lepiej, żebym powiedział Sayonara Nakahara.